Cześć! Dzisiaj mam do Was recenzję zestawu serii LEGO Creator. Seria ta raczej niezbyt często gości na moim kanale. Dzisiaj mamy do czynienia z zestawem z roku 2013. Jego numer katalogowy to 31005, a jego nazwa to Transporter. Tak po prostu Transporter. No i jak nie trudno zauważyć, jest to zestaw w mikroskali. Ja raczej wielkim fanem mikroskali nie jestem, wolę raczej zestawy w skali minifigurkowej, aczkolwiek ten set, z tego co kojarzę, dostałem kiedyś na urodziny. No i nasz transporter transportuje, bo cóż by innego mógł robić transporter, jeśli nie transportować, taką oto żółtą koparkę i od niej zaczniemy omawianie zestawu. Jest to mała konstrukcja, więc w sumie nie ma tutaj zbyt wiele do omawiania. Z przodu znajduje się łyżka. Jest ona zamontowana na dwóch takich oto czarnych elementach ramion droidów z LEGO Star Wars. Możemy nią sobie poruszać, możemy sobie na nią nabrać kilka klocków i udawać, że to jest ziemia albo piasek. Z tyłu znajduje się taka oto mniejsza łyżka, która z kolei jest zamontowana na zawiasach. Tutaj mamy taką kabinę, czy właściwie to imitację kabiny, składającą się z dwóch transparentnych klocków 1 na 2. Mamy oczywiście koła, tylnie koła są większe od przednich. I trochę mnie zastanawia, co mają symbolizować te elementy. No, wyglądają trochę jak światła, aczkolwiek gdyby to były światła, to te okrągłe tile 1 na 1 byłyby raczej w kolorze transparentno-żółtym, aniżeli takim szarym. No, ewentualnie można to sobie zinterpretować, że te światła są w tym momencie wyłączone. Przejdźmy teraz do omówienia głównej konstrukcji, czyli tytułowego transportera. Jest on utrzymany głównie w kolorze czerwonym i składa się właściwie z dwóch komponentów: ciągnika oraz przyczepy, na której umieszczamy koparkę. Jest on tutaj zamontowany za pomocą technikowego pina. No i mamy tutaj dwa koła i mamy tutaj ten oto wjazd, który jest zamontowany na uchwytach. Opuszczamy go i wtedy możemy sobie tutaj koparką wjechać. Wjeżdżamy i jej tylne koła umieszczamy w tych oto miejscach. Wtedy są one blokowane przez te elementy, więc nie ma opcji, że ta koparka nam stąd odjedzie. Tą tylną łyżkę możemy sobie nawet umieścić o tutaj. No i wtedy zamykamy ten wjazd. I nawet jeśli będziemy tym dość mocno jeździć, to ta koparka, no okej, teraz odrobinkę się tutaj porusza, aczkolwiek jeśli nie będziemy z tym szaleć, to raczej będzie stać w miejscu. Jeżeli zaś chodzi o ciągnik, no to z tyłu znajdują się światła, jest tutaj również ten technikowy pin, za pomocą którego podczepiamy tutaj przyczepę. Jeżeli chodzi o jego przód, no to mamy oczywiście światełka. Mamy tutaj trzy elementy tych tili grilli, jak to często są one nazywane. No i mamy tutaj oczywiście szyby. Tutaj w bokach znowu mamy coś podobnego jak w tej koparce, takie jakby światła, ale znowu ten element jest szary, a powinien być raczej transparentno-żółty. No ale znowu możemy sobie to zinterpretować tak, że te światła są w tym momencie wyłączone.
Podoba mi się, jak tutaj zostały zbudowane lusterka, są one zamontowane na uchwytach. No proste, ale fajnie wyglądają. Na górze mamy jeszcze światła. Te elementy, szczerze mówiąc, nie jestem pewien, co mają symbolizować, podobnie jak te tutaj. Aczkolwiek podoba mi się, że tutaj zadbano o detale. Spójrzcie, tutaj mamy taką jakąś rurę czy coś takiego. No fajnie, że o to zadbano, fajnie to wygląda. Tak więc to by było na tyle. Aczkolwiek nie zapominajmy, że seria Creator słynie z tego, że w każdym zestawie mamy dwie konstrukcje alternatywne. Tak więc za chwilę i zarówno jedną, jak i drugą sobie omówimy. Pierwszą alternatywą jest taki oto podnośnik. Tutaj z tyłu znajduje się to ramię, zakończone koszykiem, do którego może sobie ktoś wejść. Możemy nim sobie obracać, aczkolwiek nie obrócimy nim o 360 stopni, ponieważ tutaj znajduje się ten element, który nas blokuje. Możemy go sobie również obniżyć i teraz ktoś może do tego koszyka wejść i później zostać podniesiony i prowadzić jakieś prace na wysokości, na przykład, no nie wiem, naprawę jakiegoś budynku czy coś takiego. Jeżeli chodzi o sam pojazd, no to jest on bardzo ładnie zbudowany. Z tyłu mamy jakieś światełka, tutaj trochę jakichś detali, jakieś lusterka. Ogólnie bardzo ładnie to wygląda, aczkolwiek jedna rzecz mi tutaj trochę psuje ten pojazd. Mianowicie te tutaj elementy. No, tutaj są co prawda niby światła, aczkolwiek te elementy moim zdaniem no, psują po prostu sylwetkę tego pojazdu i sprawiają, że wygląda on tak klocowato. Gdyby one były zamontowane chociażby w ten sposób, to już by to nieco lepiej wyglądało. O, spójrzcie. Natomiast tak, no to w mojej opinii po prostu psują sylwetkę tego pojazdu. Ostatnią alternatywą jest samochód z przyczepą przewożący takiego oto quada. I od niego może zaczniemy sobie omawianie. No cóż, jest to bardzo mała konstrukcja, z przodu są jakieś światełka. Co prawda ten zestaw jest w mikroskali, ale w sumie tutaj moglibyśmy sobie nawet posadzić minifigurkę. No, bardzo mała, ale całkiem pocieszna konstrukcja, możemy sobie nią oczywiście pojeździć. No i mamy tutaj przyczepę, na której ten quad jest przewożony. Tak więc opuszczamy sobie ten wjazd. No i wjeżdżamy tutaj, ustawiamy go w ten sposób i teraz te tutaj elementy blokują jego koła, więc nie może on nam odjechać. Zamykamy. No i możemy tutaj podpiąć tą przyczepę i sobie odjechać. I nie ma opcji, żeby ten quad nam tutaj spadł. No teraz dosyć mocno tym jeżdżę i jak widzicie, stoi on w miejscu. Okej, teraz spadł, ale teraz już naprawdę mocno tym potrząsałem, tak więc nic dziwnego. Natomiast jeżeli chodzi o sam samochód, no to prezentuje się on bardzo ładnie, wygląda na jakiś samochód terenowy. Z przodu są światełka, z tyłu ma zapasowe koło, są oczywiście okna, są lusterka. Całkiem ładnie się prezentuje. No myślę, że naprawdę fajnie jest sobie coś takiego postawić na półce. I w sumie to wiele więcej nie mam o tym modelu do powiedzenia. Tak więc już podsumowując całą tą dzisiejszą recenzję, no to wszystkie trzy konstrukcje okazały się być bardzo fajne. Nie jest to jakiś wybitnie ciekawy zestaw, ale z pewnością solidny, porządny, no i nie mam w sumie wiele do powiedzenia, poza tym, że jest to bardzo przyjemny zestawik. Tak więc w tej recenzji to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!